Późnego popołudnia wchodzą na boisko Areny Gliwice. Jagiellonia Białystok w strojach żółto-czerwonych i niebiesko-czerwoni Piast Gliwice. Statecki i 98 Mateusz Łabieniec, drużyna gospodarzy Piast Gliwice. Bramkarza 12 Breno Bertoline, 15 Vinicius Lazzaretti i 93 Rafael Cadini. Dziękuję. Gol! 33 sekunda, a on pakuje piłkę do siatki.
Jak się mecz podoba?
Dobrze.
Bardzo fajny, ładnego gola strzelili na początku.
Tak.
Pierwsza akcja udana, prawda?
Tak, proszę bardzo.
Bardzo.
Okej. To trzymamy kciuki, bo w drugim meczu nie wiadomo na razie.
No tak.
1-0 prowadzi Dreman.
Możemy wygrać jeszcze. A możemy zremisować na przykład.
Mamy szansę.
Tak, mamy wielkie szanse.
To jak myślicie, jakim wynikiem skończy się nasz mecz?
3-0.
3-0. No to trzymam 4-1.
4-1.
Borys, jak Ci się mecz dzisiaj podoba?
No, fajnie. 2-0 wygrywamy.
Jak myślisz, jakim wynikiem się skończy ten mecz?
3-1.
Okej. Powiedz, ty sam trenujesz piłkę?
Tak.
Futsal czy dużą piłkę?
No futsal.
Futsal. Gdzie grasz?
No na hali.
Na hali.
W SMS-ie.
W SMS-ie, dobrze. Jak teraz treningi wyglądają? Macie dużo treningów, czy raczej jest taki sezon przerwy?
Dwa razy w tygodniu, ale ja chodzę tylko raz, bo w czwartki mam kościół.
Okej, a jakie masz ambicje na przyszłość?
Nie wiem sam.
Czas pokaże. Dobrze, to kibicuj dzielnie i trzymamy kciuki. Dzięki. Smacznego!
Dziękuję.
Jak się mecz podoba?
Wspaniały.
Jesteś tu zawsze, czy przyszedłeś pierwszy raz?
Chodzę.
Chodzisz, tak?
Tak, już kilka razy byłem i mi się bardzo podoba. Fajna atmosfera i super grają.
Dobrze, to jakim wynikiem skończy się dzisiejsze spotkanie, tak obstawiając?
5-1.
Witam Was serdecznie. To już miło Was widzieć kolejny raz. To kiedy większe emocje? Tydzień temu z Rekordem, czy dzisiaj z Jagiellonią?
Z Rekordem. Z Rekordem i trwały do końca. No dzisiaj to jednak jest różnica między Gliwicami a Białymstokiem i Rekordem. No to jest inna półka, jednak Rekord.
Nie zmienia to faktu, że możemy dzisiaj oglądać pełną drużynę, bo tydzień temu nie wszyscy grali. Dzisiaj jest pełny komplet. Mój ulubieniec Cadini, także jeszcze strzelił cudowną bramkę, więc naprawdę gratulacje.
Pozdrawiamy od razu. No i dzisiaj nie ma meczu, który by nam przeszkadzał.
Liczymy na to, że pójdą dalej. No i dzisiaj nie ma meczu równoległego.
No wczoraj był, oczywiście gratulujemy dużemu Piastowi kolejnej wygranej z rzędu.
Oczywiście, żeśmy byli.
Oczywiście, żeście byli.
Tak, oczywiście, 11 wygra.
I jak emocje?
Do tego stopnia, że jednemu z piłkarzy zaleciłam przed meczem, że ma strzelić gola i to zrobił.
Posłuchał.
Posłuchał mnie, tak. Także dzisiaj rano, jak go spotkałam, to powiedział: dziękuję, że pani mnie wyznaczyła do strzelenia bramki i się udało.
Piękną bramkę strzelił.
Także mam dobrą passę.
To który to był piłkarz, bo tam dwóch strzelało wczoraj.
Drugi oczywiście Michael.
Majkę.
Michael Amajał.
Świetna, przecudowna bramka, naprawdę La Liga. Natomiast tutaj emocje jak najbardziej są nadal. Chłopcy, no, panowie nasi świetnie grają zawodnicy i uważam, że należy im się w tym roku znowu przynajmniej srebrny medal, ale tak, ale idźmy może po bandzie i złoto niech będzie, bo musimy obronić.
Nie, idziemy na mistrza. Musimy obronić.
No to by było w ogóle już spełnienie marzeń.
No ja myślę, że trzeba mierzyć wysoko, prawda?
Tak, tak.
Dokładnie, tak, tak.
Tak było widać, że chyba cały sezon była roszada z zawodnikami, żeby na play-offy poustawiać już pełen zespół tak jak ma być, nie?
Żeby tak.
Takie ja odnoszę wrażenie.
Grają świetnie, widać rękę, kapitalną rękę trenera i to przekłada się naprawdę na boisko. Także gratulacje za to, co robi cały sztab szkoleniowy, ale również za to, że panowie potrafią też potrafią jakby przełożyć to, co jest mówione, na to, co jest na boisku.
No to proszę Państwa, zapowiadają się w
Szapoba.
No dobrze, to ja tutaj pytam dzisiaj kibiców, jakim wynikiem skończy się to spotkanie?
przyszłym sezonie Foto Futsal Ekstraklasy Derby Gliwic.
Jak wy obstawiacie? Tomek?
No to przed chwilą Sośnica Gliwice wygrała z AZS-em Gdańsk i awansowała do najwyższej klasy rozgrywkowej.
Ja przed meczem mówiłem, że będzie 4-3 dla naszych, ale chyba będzie jakieś 5-6 do 1,
Gratulacje.
Ja 5-1 mówię, tak, tak.
może do 2.
Po 26 latach dalej się zgadzamy, jeśli chodzi o pewne sprawy.
No dobrze, no to życzę wam dalszego miłego kibicowania, no i trzymamy kciuki, tak?
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, wzajemnie.
Chcieliśmy jeszcze podziękować za ubiegłe kulisy, bo były rewelacyjne, były inne, były na najwyższym poziomie technicznym. Także bardzo dziękujemy za ubiegłe kulisy, bo były mega fajnie zrobione.
Ładny mecz do oglądania. Więcej bramek by się przydało, żeby spokojnie awans przypieczętować.
No dobrze, to ja tutaj pytam naszych kibiców, jakim wynikiem skończy się to spotkanie? Jak obstawiamy?
5-0.
Przepięknie wykorzystał tę sytuację Rafael Cadini.
Staszka, idź wyżej! Taci, chodź Taci! Taci, come on!
Okay, Vini, so congrats for the game and for the goals. Very nice. Now we are in the semi-final, probably with Lubawa, but this game is still ongoing. How do you feel after today?
Thank you for your words. I'm very happy. Now is semi-final. Is the moment what we waiting all the season is now for the semi-final, and I think we are very good now, and we hope we can win. And now we are very, very happy and go to the semi-final, and I hope go to the final and can be champion.
Okay, good. And what would you say to our supporters? You definitely need them for the next game. If we play here, how would you encourage them to come here to Arena?
Of course, we need our support. It's very important. Come to arena and you will see very good match and waiting the champion, I hope. <laughs>
Thank you very much and see you on Wednesday.
No taki mecz był ciekawy, bo Białystok cały czas naciskał, próbował odrobić te straty, więc cały czas się coś działo, my mieliśmy swoje sytuacje, myślę, że mogliśmy strzelić dwie, trzy bramki więcej, ale myślę, że mecz dla kibica taki ciekawy, jak najbardziej trzymający do końca w jakiejś tam niepewności, nie mówię o wynik, ale o to, co się wydarzy na parkiecie, nie było żadnych przestoi dłuższych, więc na pewno ciekawe.
Na pewno w środę tutaj w arenie przyda się wsparcie kibiców. Jak byś zaprosił kibiców do przyjścia?
No myślę, że nic więcej tu nie trzeba mówić niż to, że grają naprawdę jedne z najlepszych, dwie z trzech najlepszych drużyn w Polsce, co pokazuje tabela ligowa. Drużyny niezwykle ofensywne, chcące atakować, nie okopujące się pod własnym polem karnym. Faza play-off tutaj dalej się toczy do dwóch zwycięstw, więc tutaj margines błędu zerowy. Wszyscy będą do ostatnich sił walczyć o ten wynik, więc emocje są gwarantowane. Walka tu na pewno będzie niemała i takie mecze to na pewno będzie wizytówka polskiego futsalu.
Dziękuję, do zobaczenia w środę.